Hej kochani, witajcie w nowym roku, jak tam u Was? Dajcie znać, jak Wasze postanowienia noworoczne, ja takowych nie mam, więc mogę powiedzieć nowy rok, stara ja, ponieważ i przenośnie dosłownie, ponieważ rocznikowo już mam 17 lat, już coraz bliżej 18, a przenośnie też w sumie, bo nie mam żadnych postanowień, w sumie żadnych celów na ten rok. Jak coś mi wpadnie do głowy, to sobie to postanowię, a nie musi być to konieczne na nowy rok po prostu. Także ja zaraz zbieram się do szkoły, chciałam wam się tylko pokazać, jak się pomalowałam, jak wyglądam w ogóle, bo już wiecie, taka stara jestem, człowiek się tylko starzeje. No i w ogóle od bardzo dawna zrobiłam sobie koczka, także też wam to pokażę, bo chcę się z wami tym podzielić. Ogólnie mam dobrą energię, ponieważ niedługo mam ferie zimowe, teraz skończyła mi się przerwa świąteczna, idę tylko na 3 dni do szkoły, będę tylko coś tam poprawiać, jeszcze wiecie, jakieś tam takie drobne sprawy kosmetyczne <laughs> mogłam powiedzieć, ale nie, to nie. No, słuchajcie, naprawdę długo się już do Was nie odzywałam. Jest już nowy rok, jest po przerwie świątecznej, niedługo już mam ferie, ale w związku z tym, że też nie dzieliłam się z Wami swoimi rysunkami ani malunkami, to zaraz zobaczcie, jak powstał, znaczy nie jak powstał, tylko po prostu jaki obraz namalowałam w ostatnim czasie, ponieważ zabiegam o to, żeby mieć celującą ocenę z przedmiotu zawodowego i dlatego też postanowiłam, że namaluję obraz farbami akrylowymi na płótnie. Namalowałam zorzę, zimę, wzorowałam się na zdjęciu z Instagrama i w ogóle bardzo miło mi się zrobiło, ponieważ ta osoba, która zrobiła to zdjęcie, zauważyła, że namalowałam ten obraz i bardzo jej się spodobał ten obraz, także mi było bardzo miło. Także teraz możecie zobaczyć. Także tutaj jest ten obraz, o którym Wam wspomniałam, teraz możecie go obejrzeć. Ok, mam nadzieję, że dobrze mi widać. Postanowiłam, że aparat ustawię na statywie. Ten vlog prawdopodobnie będzie z tych 3 dni, kiedy teraz chodzę do szkoły, jeszcze przed feriami, ale wszystko się okaże, ponieważ wiecie, że ja bardzo lubię się rozgadywać i prawdopodobnie jak zacznę opowiadać, co u mnie się działo w ostatnim czasie, to będzie tyle materiału, że w końcu stwierdzę, że jednak będzie z jednego dnia, a nie z 3. Przygotowałam sobie tutaj swoje planery, kalendarze, dzienniki. W każdym bądź razie skończyłam w 2019 roku dziennik, planer autorki Igi Chmielewskiej, bardzo brzydki dziennik, a w tym roku kupiłam sobie taki kalendarz, planer z Interdruku.
O formacie A5, 192 kartki chyba, czy strony, nie wiem. W każdym bądź razie bardzo mi się spodobał. Ma tutaj taką gumeczkę, tutaj ma właśnie na jakiś długopis. Jest bardzo ładna okładka, ponieważ się tak mieni na złoto. I nie wiem czemu, jak wyobrażałam sobie, jak będzie wyglądać mój planer na kolejny rok, to właśnie wyobrażałam sobie, że ten rok 2020 będzie właśnie w kolorach złotych. Nie wiem czemu tak, ale dobra, po prostu Wam opowiem, co u mnie się działo w ostatnim czasie. I może o tym kalendarzu jeszcze. Tutaj w ogóle sobie... O, tutaj sobie zrobiłam swoją pierwszą stronę. Mi się bardzo podoba. W sensie nie jest jakaś super mega specjalna, ale tak wyraża mnie trochę i ten... No wchodź babciu, wchodź. Pierogi! Daj, daj! Dziękuję.
Reszta?
Mam pierogi.
Спасибо.
Dobra, zaraz będę jeść, ale wam jeszcze powiem, a one trochę przestygną. Ha! Dobra. Więc ogólnie planer jest, znaczy kalendarz jest fajny, ponieważ tutaj ma z jednej strony rubryczki, gdzie mogę sobie wypisywać każdy dzień, a tu ma kropeczki i w ogóle też jest fajnie zrobione, ponieważ kartki po grudniu są właśnie same wykropkowane, także mogę prawdopodobnie zaplanować jeszcze 2020 rok. No ale dobra, nie o kalendarzu miałam się rozgadywać, tylko co u mnie się działo. Więc nie mam pojęcia, kiedy ostatni raz nagrywałam vloga, prawdopodobnie to było naprawdę dawno, ponieważ... Aha, okej, 22 grudnia nagrywałam wam filmik z makijażem, czyli vlog był jeszcze dalej. Słuchajcie, muszę wejść po prostu na YouTube'a, bo tak będzie szybciej. Nie jestem w stanie teraz znaleźć daty dokładnej, kiedy nagrywałam vloga, więc po prostu wejdę na swój kanał i będzie zdecydowanie szybciej. 3 listopada, ja cię kręcę. Czyli przez cały listopad do was się nie odzywałam w ten sposób. No patrzcie. No to rzeczywiście teraz będę miała co wam opowiadać. W listopadzie byłam trochę chora z tego co widzę, także no zawsze w porze jesienno-zimowej z reguły choruję, zresztą jak większość, także. No to tak, 7 grudnia, czyli ominęłam w sumie cały listopad, ponieważ najwyraźniej nic u mnie specjalnego ani ważnego się nie działo w tamtym czasie. Więc 7 grudnia miałam sesję zdjęciową w domu. Pierwsze efekty możecie zobaczyć już na Instagramie i są to zdjęcia, gdzie mam taki delikatny bardzo makijaż, lekko pofalowane włosy, gdzieś tam lampki w tle. Także myślę, że jeszcze reszta zdjęć niedługo zostanie opublikowana. W ogóle w tym roku jeszcze żadnego posta nie opublikowałam na Instagramie, także też będę musiała o tym pomyśleć. Ale z racji, że mam softboxy, o których wam wspominałam w filmiku, gdzie się malowałam. I tak w ogóle jestem bardzo podekscytowana tym filmikiem, ponieważ to jest pierwszy filmik, w którym pierwszy raz używam softboxa i to właśnie zamierzam, jak już będę miała ferie, Porobić jakieś fajne właśnie makijaże, jakieś stylizacje, bo mam właśnie pomysły i myślę, że mogę właśnie teraz to bardzo dobrze wykorzystać. No a że dzisiaj świeci ładnie słoneczko, jest tak przytulnie, a to też jest vlog, to postanowiłam, że pogadam do Was właśnie z światłem dziennym. Na przykład jeszcze takie fajne też wspomnienia. 26 grudnia w drugi dzień świąt grałam sobie w gry z dzieciństwa na gry.pl, Wyspa Gier i mogłam sobie właśnie przypomnieć swoje dzieciństwo, takie wczesne no po prostu dzieciństwo. Także zachęcam Was do tego, jeśli macie takie gry, to sobie zagrajcie czasem, bo to taką fajną nostalgię wprowadza, możecie sobie powspominać, jeśli oczywiście macie dobre wspomnienia z takimi grami i ogólnie dzieciństwem. Bo ja tak, więc dlatego. <laughs> No. A natomiast 29 grudnia pierwszy raz spróbowałam sushi i tutaj Wam może wstawię zdjęcia. Wiem, że czasem mówię, że wstawiam zdjęcia, ich nie wstawiam, ale postaram się tym razem Wam pokazać. Szczerze Wam mówiąc, to sushi nie było jakieś super wyśmienite. Bardzo się nastawiałam, że będzie mi smakować i w ogóle tak się trochę wtedy uczesałam japońsko, nie wiem, jakąś tak po prostu pomalowałam się w odcieniach koloru różowego, miałam takie dwa koczki i tak bardzo ładnie wyglądam, podobałam się sobie wtedy. Ale jeśli chodzi o sushi, to jakoś specjalnie, w sensie było dobre, ale nie jest to coś, co bym jadła bardzo często, zdecydowanie wolę pizzę. I nawet ostatnio zjadłam sama całą pizzę, ale ona była średniej wielkości, więc wiecie, no, zresztą po mnie nie widać. <laughs> I w ogóle wtedy 29 grudnia zrobiłam sobie pierwszy raz hybrydy i właśnie wczoraj je zdejmowałam acetonem, także mam bardzo strasznie suche paznokcie. Po prostu wczoraj tyle nakładałam olejku rycynowego, jakiegoś olejku, ale nadal to wiele nie dało. Wiem, że aceton bardzo zniszcza, znaczy bardzo wysusza płytkę. Poza tym ja też sobie tą płytkę delikatnie poraniłam, więc teraz na razie nie będę malować, dam odpocząć tym paznokciom. W każdym bądź razie bardzo mi się podobały te hybrydy. Nie zrobiłam zdjęcia, bo to był pierwszy raz, kiedy malowałam te paznokcie, więc pozalewałam sobie trochę skórki, ale miałam czerwone, a na tym paznokciu miałam taki holo efekt. No, więc to z tym też chciałam się z Wami podzielić. Natomiast jeśli chodzi o Sylwester, to też tak może podejmę taki sobie temat teraz. Tylko zobaczę, jak wyszedł mi ten kawałek. Więc jeśli chodzi o Sylwester, to ja Sylwester spędziłam sama w domu. I wydaje mi się, że spora część osób spędziła właśnie Sylwester w domu, samemu nawet możliwe, bo też właśnie ja byłam takim typem osoby, która spędzała Sylwester sama w domu. Znaczy, wiecie, była moja babcia, ale chodzi mi, że nie spędzałam z żadną koleżanką, kolegą i tym podobne, nie poszłam też na żadną imprezę. Mimo że były wstępne takie plany, ale Wam teraz opowiem, dlaczego spędzałam sama Sylwester.
Ponieważ po głębokiej mojej analizie stwierdziłam, że naprawdę jest mi dobrze z samą sobą, że podczas kiedy jestem sama, mogę sobie puszczać muzykę jaką chcę, tańczyć jak chcę, robić co chcę, jeść co chcę, zachowywać się jak chcę. Natomiast jakbym robiła z koleżanką, mogłoby dojść nawet do jakiejś kłótni, ponieważ często ona puszczała piosenki, które na przykład mi nie odpowiadały. Natomiast jeśli chodzi o wyjście do jakiegoś klubu, no to po pierwsze nie mam skończonych 18 lat, a do jakiegoś baru czy coś w tym stylu, no to wiecie, jest Sylwester, znaczy był Sylwester, znaczy wiecie, wyobraźcie sobie, że jest ta sytuacja, że jest Sylwester, jest późno, więc po pierwsze musiałabym iść, jak już by było naprawdę ciemno i poza tym mogłabym spotkać jakichś dziwnych typów, w sensie kogoś pod wpływem alkoholu na przykład. Też często w takich knajpkach właśnie dochodzi do jakichś bujek lub coś w tym stylu. Nie chciałabym po prostu być świadkiem tego, tym bardziej w takim młodym wieku. Znaczy teraz już mam 17 lat rocznikowo, znaczy 16 nadal, ale no mimo wszystko nie chciałabym uczestniczyć w takich sytuacjach, tym bardziej, że ja alkoholu nie piję, bo nie lubię tego smaku, więc też nie chciałabym być jakby, wiecie, tak wprowadzona w takie towarzystwo, tym bardziej. Więc po prostu stwierdziłam, że Sylwester spędzę sobie sama w domu i naprawdę było mi z tym dobrze. Znaczy, na początku troszeczkę może smutno i tak trochę nudno, ale potem jak rozkręciłam sobie muzyczkę, puściłam sobie Polsat i swoje piosenki K-popowe z całego roku, co słuchałam, to po prostu poczułam się tak dobrze i za każdym razem, znaczy za każdym, rok temu też spędzałam sama Sylwester, tyle, że byłam trochę chora, to sobie nagrywam podsumowanie i składam sobie życzenia noworoczne i to jest bardzo fajny sposób, ponieważ co roku mogę sobie sprawdzać, jak się zmieniłam na przestrzeni lat. No i w tym roku, znaczy w Sylwester ten też nagrywałam właśnie takie podsumowanie, składałam sobie życzenia, także naprawdę fajnie to wspominam i nie narzekam, że spędziłam ten Sylwester sama. Może kiedyś, jak nadarzy się jakaś okazja większą paczką koleżanek lub, nie wiem, z chłopakiem moim przyszłym, to dopiero, a na razie wcale nie jest mi z tym źle. I dajcie znać, czy chcielibyście może właśnie posłuchać moich jakichś pogadanek na różne tematy. Także jeśli macie jakieś propozycje tematów, to piszcie na dole w komentarzach. I dajcie znać, jak wy spędziliście Sylwester. No i co dalej? 1 stycznia, czyli w nowy rok, spotkałam się z kolegą i miałam spontaniczną sesję z moim fotografem, znaczy z moim, no po prostu, który mi robi zdjęcia, tak? Miałam spontaniczną sesję, było bardzo zimno, a sesja była na dworze, ale naprawdę bardzo ładne zdjęcia wyszły i myślę, że już niedługo będą efekt i będę mogła się tym z wami podzielić. No i właśnie w nowy rok zjadłam pizzę sama, po prostu sama zjadłam pizzę, ale była naprawdę smaczna i od długiego czasu miałam takiego smaka, już po prostu od kilku miesięcy chyba chodziła ta pizza za mną i dopiero w nowy rok udało mi się ją zamówić, bo wyobraźcie sobie, że naprawdę chciałam zjeść tą pizzę w Sylwester, ale wydzwaniałam, nikt nie odbierał, no i sprawdziłam na internecie, okazało się, że lokale są zamknięte, akurat te dwa, które najbardziej lubię, więc sobie nie zjadłam w Sylwester.
W 2 stycznia i 3 stycznia, nie, nie 3, dobrze mówię, 2 i 3 stycznia oglądałam serial Mesjasz i powiem wam, że na Netflixie, i powiem wam, że naprawdę dziwny był ten serial i nie wiem za bardzo, co o nim myśleć, ponieważ bardzo mam mieszane uczucia. Z jednej strony mam taką teorię, z drugiej strony mam taką teorię, więc naprawdę nie wiem, totalnie mnie rozwaliło i ciekawa jestem, czy będzie drugi sezon, jeśli tak, to z ciekawością naprawdę obejrzę. I w sumie to tyle tak naprawdę z moich opowieści, co u mnie się w ostatnim czasie działo. Ja sobie teraz zjem pierogi, także życzcie mi smacznego. Odezwę się do Was później lub jutro. <laughs> Dzisiaj jest czwartek, przez wczorajszy dzień nic nie nagrywałam, ponieważ nic ciekawego się nie działo. Ja już zbieram się do szkoły, odezwę się do Was po szkole, opowiem mniej więcej, jak minął mi wczorajszy dzień, także do późna. Zobaczcie, co tam jest. Jeszcze moja choinka jest ubrana, jeszcze jej nie schowałam, ale myślę, że już w tą sobotę ją sobie schowam. W każdym bądź razie dzisiejszy dzień w szkole dosyć fajnie mi minął, fajnie z koleżankami spędziłam czas. Też tak jakoś cały czas miałam gdzieś z tyłu głowy, że zaraz zaczynam ferie, więc też tak może ten czas lepiej wykorzystałam. Nie miałam dzisiaj dwóch WF-ów, więc miałam dwie luźne lekcje i na jednej z nich przegadałam z koleżankami, a na drugiej sobie czytałam książkę i słuchajcie, jakiś przełom, nadszedł nowy rok 2020, Sandra zaczęła czytać książki, nie wiem, co mi się stało, ale nagle poczułam po prostu chęć przeczytania jakiejś książki i najpierw w ogóle, znaczy najpierw to było tak, że poszłam sobie do biblioteki po prostu oddać książki, które wcześniej wypożyczyłam, jakieś tam lektury, coś w tym stylu. I pani zapytała mnie, czy nic nie wypożyczam. Ja, że nie, bo też no, nie czytam książek i ona mnie tak w sumie przekonała. Ja powiedziałam jej mniej więcej, co lubię, poleciła mi książkę i powiem Wam, że zaczęłam ją czytać w szkole. Najpierw przeczytałam 30 stron, potem doszłam do 60, potem czytałam w domu i jestem teraz na 100 któreś, a książka ma 180, więc prawie jestem już na zakończeniu. Nie wiem, jak to się stało, bardzo mnie wciągnęła, mimo że nie jest jakaś super rewelacyjna i też w sumie trochę dziwnie mi się ją czyta, ponieważ główna aktorka jest dorosła, już ma syna w moim wieku, a raczej myślałam, że to będzie książka o nastoletniej miłości czy coś w tym stylu, mimo że główna bohaterka wspomina swoją nastoletnią miłość, to jakoś dziwnie mi się to czyta, jak czytam, że jest dorosła i ma syna i w ogóle. No, ale w każdym bądź razie wypożyczałam tą książkę, ją sobie czytam, a później mi jeszcze tak tknęło, że wypożyczałam dwie kolejne i zaraz wam je pokażę. Teraz w ogóle ładuje mi się telefon, dlatego też tutaj stoję i nie pokażę wam teraz tych książek, ponieważ za chwilę, jak mama do mnie zadzwoni, to zamierzam z nią wybrać się do restauracji. Nie będę tego nazywać kawiarnią, ponieważ tam są też dania na przykład obiadowe czy coś w tym stylu, także po prostu idziemy do restauracji, ale będziemy jeść typowo deser. W każdym razie ja chcę sobie zamówić szarlotkę z lodami i jakąś kawę latte, bo naprawdę mam ochotę na taki deser, na coś słodkiego i taki klimacik, wiecie, takiej kawiarenki, taki przytulny, z mamą sobie fajnie spędzę czas, myślę. Także no. No jak to ja zapomniałam, że mam aparat i mogę wam to nagrać teraz, więc teraz wam pokazuję. To jest pierwsza książka, którą właśnie teraz czytam. W ogóle to jest kontynuacja jakiejś powieści, więc to jest chyba druga część, więc trochę też nie jestem jakby w temacie, ale ogólnie nie jest najgorzej. Tyłu przeczytać. Możecie sobie teraz zatrzymać film. I tutaj. No i tak jak wam mówiłam, jestem na 100 którejś stronie, a dokładnie jest to strona... O, jakieś moje bazgroły. Dokładnie to jest strona 109, słuchajcie. No i dwie kolejne książki. To jest coś takiego i jest to jakaś opowieść o mafii, policji, ogólnie gangu, ale coś tam pisało, że dosyć humorystycznie jest napisane, więc możecie sobie zatrzymać i teraz przeczytać. I tutaj... A druga książka, znaczy już w sumie trzecia książka ma taki tytuł, taką okładkę. W ogóle jak pani z biblioteki zobaczyła, że położyłam na jej ladzie tą książkę, to powiedziała: na pewno chcesz tą książkę, bo tam wiesz, jest taka płytka miłość, może bardziej coś obyczajowego. Ja tak, wiecie, nie wiem za bardzo co powiedzieć, no bo wiecie, ja chciałam sobie jakiś tam romans przeczytać, może i być płytka miłość, ale ja mogę sobie przeczytać, jakby wiecie. Nic, ja już mam w sumie prawie 17 lat, więc dla mnie to nie są żadne tematy tabu, no nie? Chyba że nie wiem o co, chyba że chodziło o coś innego, jej jeszcze nie wiem. W każdym razie było to dla mnie trochę dziwne. I powiedziałam takie, nie, zobaczę. Tak jakby, wiecie, da mi do zrozumienia, że chcę ją wypożyczyć. A ona tak, na pewno może jednak zmieniłam i nie, zobaczę. <laughs> I to było takie trochę dziwne. No ale zobaczymy, jeszcze nawet nie przeczytałam jednej strony. Najpierw chcę ukończyć sobie tą książkę. Myślę, że nawet może dzisiaj mi się ją uda zakończyć. I zacznę te dwie kolejne.
Słuchajcie, przed chwilą wróciłam. Wiem, że nagrywam w tym samym miejscu, ale już po prostu to jest jakieś dobre oświetlenie, dobrze mi pada na twarz. Także słuchajcie, zjadłam swój deser. Ja miałam szarlotkę na ciepło z lodami czekoladowymi, z malinami i kawę latte i to było tak dobre. Jestem po prostu, pierwszy raz w życiu w ogóle piłam taką kawę i naprawdę mi tak posmakowała. Naprawdę jest dobra i właśnie chciałam się takiej kawy, takiej z prawdziwego zdarzenia, że tak powiem. Bo jak mama mi robiła w domu taką, wiecie, rozpuszczalną, zwykłą, zalała wrzątkiem, to była taka dla mnie, taka jak lufa, nie wiem, tak chyba się mówi, no nie? Taka, wiecie, taka wodnista, taka niefajna. A tutaj czułam tam taką, jakby, nie wiem, gęstość tej kawy i ta pianka, no po prostu była przepyszna. Tak mi posmakowała, że nawet mogę powiedzieć, że kawa mi smakowała bardziej niż deser, mimo że deser był przepyszny, był słodziutki. Lody czekoladowe, mocno czekoladowe, naprawdę. Ale dobra, co ja będę tutaj <laughs> się już rozwodzić nad tym, co jadłam. Słuchajcie, to już by był koniec tego vloga. Cieszę się bardzo, że dotrwaliście do końca. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, jakiś komentarz na dole. Możecie udostępniać, subskrybujcie, jak powiedziałam, to w innej kolejności niż zazwyczaj. Ale cieszę się, że jesteście ze mną. Także do kolejnego odcinka. Pa!